Cześć, z tej strony Blaszak, witajcie w kolejnym odcinku. Oj, była długa przerwa, no było to spowodowane wieloma rzeczami, najbardziej lenistwem, no co tu dużo mówić, i innymi rzeczami, po prostu też mi się nie chciało. No i oczywiście były to lekkie problemy. Na przykład nie wczytują mi się skiny i raz jestem Steve'em, a raz jestem Alex, więc no, jest to wkurzające, jest to denerwujące, ale chyba niezbyt jakby potrzebne. Ale jak widzicie, jesteśmy na blaszanym świecie, bo postanowiłem, że trochę wrócę, co nie znaczy, że nie będzie serwera, bo dzisiaj, jak to nagrywam, ma być event, który za niedługo możecie zobaczyć, albo już był, więc nie wiem, jak to wrzucę, ale raczej tak szczerze to nie wiem. Ale dobra, więc tak. W dzisiejszym odcinku, powiem wam w ogóle co w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku przygotujemy się na wyprawę, bo postanowiłem, że muszę stąd wyjść z tego jakby i poszukać dżungli, w której zamieszkam jakby i tam sobie znajdę fajne rzeczy, ale póki co musimy się spakować. Ale to wam zaraz pokażę już tu, zaraz wam pokażę, więc póki co intro. Jesteśmy po intrze i trzeba wam pokazać, bo trochę mimo wszystko grałem, jakby powróciłem sobie serwer ten, nie miałem co robić te serwerze, więc postanowiłem, ej, wrócę sobie w sumie do tego, do Minecrafta, do blaszanego świata i myślę, że też będzie blaszany świat od czasu do czasu się pojawiał. O, tu jest ten, kartki tu są. Tu w sumie to też wezmę. Dobra, więc tak. Jest już noc. Tutaj niestety, jak widzicie, rozwalił mi creeper i nie naprawiłem, no bo wiecie, bloki wszystkie nie wyrzucił. I teraz ostatnią rzeczą, którą miałbym robić, no dobra, robię inne po prostu rzeczy. Po pierwsze poszedłem, po pierwsze chciałem zrobić shulker boxy, żeby spakować tam najważniejsze rzeczy, bo żeby mieć w Ender Chestie najważniejsze rzeczy tak naprawdę. Myślę, że to jest o wiele lepszy pomysł. Po drugie, dlatego nie miałem zbytnio tych shulker boxów, postanowiłem, że sobie pofarmię. Przy okazji zdobyłem jeszcze chyba z dwie elitry, na które już założyłem mendingi, więc jest noise. Jakby nie mam shulker, nie mam teksturpaków na przykład na niewidzialne tabliczki albo ten, bo myślałem, że to jest spowodowane czymś w Minecrafcie i reinstalowałem Minecrafta, no niestety jednak tak nie było, dobra. I tutaj właśnie są itemki, właśnie nie, też z tych, endu. Są to na przykład mending, no niestety Curse of Vanishing. Jest tutaj takie rzeczy, wiecie. Zrobiłem sobie drugi mieczyk na bardziej creepery, bo muszę pofarmić fajerwerki, ale jak widzicie, już trochę pofarmiłem, nawet nie trochę, więc tak to tutaj wygląda. Kolejną rzeczą tak, to są wszystkie rzeczy, tu jest jedzonko, które w sumie przepalę, chociaż jeden stack dodatkowy, się szybko zużywa, możemy potem pójść po krówki pofarmić. Tutaj są potki, które też dorobimy w dzisiejszym odcinku. I tutaj są puste shulker boxy, ale chyba sobie trochę pustych shulker boxów wezmę. A tutaj są minerały i książeczki, więc tak, w dzisiejszym odcinku przygotujemy się do tego, do tej wyprawy. Nie wszystko biorę, bo nie wszystko jest mi po prostu potrzebne. Wręcz przeciwnie czasami. Dobra. Tutaj dam sobie shulker box taki z innymi rzeczami, które nie wiem, gdzie włożyć. Trzeba będzie jeszcze beacona, a tutaj są takie rzeczy cenne. Typu elytry. Oj, wolnałem ten. Dużo też płyt trochę zdobyłem nawet, bo waliłem się z tymi creeperami i to mi dało trochę tych rzeczy, więc nice. Myślę, że sobie poszukamy jakichś fajnych rzeczy. Dobra, chodźmy do tego. Oj, tutaj będzie lagowało. Musimy jedzonka zdobyć. Bo nie mamy, jakby musimy mieć trochę tych jedzonka, bo potem, nie wiem, nie wystarczy nam na podróż, a to nie będzie krótka podróż, powiem tyle. Przydałby się w ogóle książka z unbreakingiem. Oj, jakby się przydała. Ale niestety nie mam. Chociaż w sumie jeszcze nie wiem, mam dużo książeczek, to może poszukam. No, poszukam, ale póki co pozamieniam sobie krowy. No, dobra, już jest trochę jedzenia, a krów jeszcze dużo, więc tak. Chcę wyjechać, zrobić sobie wyprawę, gdzie znajdę dżunglę, bo dżunglę potrzebuję do moich projektów. Mam fajne projekty, nie wiem, dżungla to też mój ulubiony biom. Będę miał bambusa. Myślę, że, nie wiem, jakąś świątynię mógłbym zrobić z kwarcu. Dobry pomysł, ale chcę, żeby nie było to zbytnio daleko, ale zobaczymy. W sumie kwarc też mogę zabrać, mam dużo shulker boxów. Chyba kwarc też wezmę. A nuż, jeżeli będę chciał zrobić ten... No wiecie, jakby ja tam zwrócę. Więc jakby to będzie odcinek z przygotowań do tej wyprawy i może już zaczniemy. Myślę, że następny taki odcinek mam ochotę zrobić bardzo ciekawy, żeby było to w przyspieszonym tempie sobie jak lecę.
I będą po prostu czasy, kiedy ja sobie, nie wiem, znajdę jakąś fajną rzecz, którą mógłbym zeksplorować, bo ja bardzo lubię eksplorować. Nie wiem, w sumie może ktoś nie lubi, ale ja bardzo na pewno, bo eksploracja, ja nie wiem, po prostu jest taka ciekawa. Ale musimy sobie to wszystko wziąć. Przygotowałem dobrze, że już i tak dużo rzeczy przygotowałem, ale nie wszystko. Dobra, ej, mamy trochę tego mięsa, to trzeba przyznać, ale nie wszystko, dobra. Pozbierajmy sobie mięso, bo mamy też skóry pod zapasem. Myślę, że tak w następnym odcinku, a w tym odcinku też musimy sobie potki na oddychanie, bo a nuż, nie wiem, znajdziemy jakąś świątynię podwodną, która będzie plusem. Chyba będę, myślałam nad tym, żeby pójść przez Nether, no ale nie będę miał miejsca do eksploracji. Kiedyś robiłem coś takiego, że robiłem wielką wyprawę i pamiętam, że dobrze to wspominam. Było to ciekawe. Ale teraz mam elytrę, więc ta wyprawa będzie o wiele szybsza i będzie fajnie. Też mam dużo fajerwerek, ale jeszcze takich rzeczy dokończę po odcinku. Ale, dobra. Ile mam? Ja nie mogę, dobra. Mam dużo tego jedzonka. Teraz pozbierajmy to, co jeszcze nie wziąłem. I wylećmy. O! O. Fajerwerek mam bardzo dużo, dlatego że co noc prawie sobie robiłem. No jakby, nie wiem, ktoś może mi nie wierzyć, ktoś może mówić, że szczytowałem. Nie wiem. Niech ktoś tak sobie uważa. Ja przynajmniej wiem, że przed sobą wiem, że nie cheatowałem, nie brałem tego z game moda i to jest chyba ważniejsze niż jakiś random, który mówi, że ja na pewno cheatowałem. Wow, ile skóry tak w ogóle. O, przepalone mięsko, dużo tego jest. I wiecie co? Chciałbym sobie tutaj w ogóle, tu jest takie rzeczy. Te wyjmijmy rzeczy, bo one są niepotrzebne. Dobra. Kolejną rzeczą to jest ten blok, ten taki. Tylko muszę sobie przypomnieć, jak się go craftowało. Wyobraźcie sobie, że ja nie pamiętam. O. On był chyba z jakichś bloków o tych. Mhm. A było, na pewno było między innymi z tych bloków. Więc przepalmy trochę kobla. No, takie rzeczy sobie tutaj robię. Ale bardzo miło mi się wróciło jakby po przerwie. Mimo wszystko też muszę... Mimo wszystko też będę nagrywał inne rzeczy, bo ten serwer jest bardzo fajny jakby.
A będzie Skyblock, tak jak w ostatnim odcinku mówiłem. Ale już tam powiem tutaj, szczerze, bo nie wiem kiedy, które wrzucę. Wolę chyba jak teraz tak patrzę, jak będę mówił o tym bardziej, najpierw to wrzucić, bo miałoby to większy sens. Chyba najpierw to wrzucę, ale nie wiem, zobaczymy.
Ale tak, chcę zrobić taki skyblock, ale bardziej taki na sterydach, typu, żeby z koblarek wypadały diamenty, redstone, wiecie, o co chodzi. Bo normalny skyblock, taki prawdziwy, jest często, no co tu dużo mówić, trochę nudnawy. Dlatego myślę, że fajnie by było, jakbyśmy dodali, nawet dodaliśmy. Bardziej to mój kolega dodał.
No niestety skiny nie ma, no ale niestety chyba następne przywitanie będę po prostu z jakichś odcinków brał sobie przywitanie i będzie takie samo, tylko że zawsze będę inaczej mówił, bo ja bardzo lubię, jak jest, nie wiem, skin, nie wiem, po prostu lubię, jak coś ładnie wygląda, dlatego chyba tak się postaram, bo nie cierpię Steve'ów czy Alexów. Najlepsze, że to się zmienia, serio. Że możecie zaraz popatrzeć, co będzie. To jest dziwne, ale muszę sobie zrobić chyba całą jakby reset. A, właśnie, bo się zagadałem i chcę sobie znaleźć... Czego ja chciałam tutaj sobie znaleźć? Mimo wszystko chyba nie ma tego, czego szukałam, bo się zagadałem i nie pamiętam nawet o co się pytałam. Dobra. Kolejną rzeczą, którą muszę wziąć, to będzie beacon. Bo ten beacon mi się przyda tam. I to bardzo, dlatego zbierzmy sobie tu rzeczy. Z minerałami trochę bida. Dlatego myślę, że jeszcze po odcinku sobie na spokojnie pogram, tak na chillaucie pokopię. O, nie wiem, puszczę sobie coś na YouTubie, bardzo lubię. Żelazo i ten, żeby miał cały beacon, żebym mógł sobie zrobić kopalnię z beaconem. Wiecie, o co chodzi. Bo takie zwykłe kopanie, no jest o wiele cięższe. Dobra, co my tutaj mamy? Tam się przepala stone. A w tym czasie zniszczmy sobie beacona. Zawsze się tak trochę obawiam, że jakby nie wypadnie. To by było zabawne. Znaczy, chyba dla was, dla mnie na pewno nie. Dobra, mamy tu bloczki z beacona. Nie chce mi się tego brać. No jeszcze trochę rzeczy muszę zrobić po odcinku, ale póki co jest dobrze. Przepalił nam się pewnie stone w tym czasie. Okej, tutaj sobie włóżmy beacona. A tutaj uzupełnijmy to. Dobra.
Więc trzeba zrobić... O, to jest niewygodne straszliwie. Więc tak, ogarniamy. Myślę, że muszę sobie po prostu tak na spokojnie ogarnąć. Bo tu jest wiele rzeczy, takich mniejszych, ale o których muszę pamiętać i myślę, że w sumie taki pogadankowy odcinek nie jest taki wcale zły. O, to jest, tutaj jest ten. Dobra, bierzemy to. Blackstone'a w sumie też. Trochę czerwonego. Weźmy to, bo potem nie chce mi się wracać. Myślę, że i tak będę musiał wrócić tutaj kilka razy do tej bazy. Po różne rzeczy, no ale wiecie. Mam nadzieję, że to nie będzie daleko. Potem może zrobię sobie przez Nether, bo będzie wygodniej. Okej. Ale tymczasem tutaj sobie włożymy. To będzie shulker box z rzeczami. Bo ja chcę, myślę, że zrobić coś takiego tam, jakiś taki małą świątynię. Ostatnio bardzo lubię ten taki kwarc, takie świątynie, myślę, taka świątynia pand. Brzmi dziwnie i będzie dziwne, ale będzie fajnie <laughs> wyglądało. Dobra, trzeba tak. Bierzemy to. Ej, jak to się robiło? Teraz nie pamiętam, jak to się robiło. Czemu nie mam tego w przepisach? O, tu jest. O, tutaj. A, okej, dobra. Te bloczki. To nice. Znaczy, tak. Tak. I bierzemy sobie stąd. Nie wiem. O! Mogę tylko jedną, no niestety, ale może sobie w sumie zrobię potem drugi. Okej. Tutaj sobie to dodamy, piękny bloczek. W sumie możemy sobie zrobić jeszcze drugiego. No i jeszcze trochę muszę przygotowań zrobić. Poza odcinkiem coś tak czuję, bo tego jest dużo i to bardzo. Dobra, zróbmy sobie. O tak. Tak. Ja nie mogę. Czemu ja... O. O. Dobra, zrobiłem sobie trochę netherite'u zużyłem. Ale spokojnie, ja netherite kocham wydobywać. Albo co? Przydałoby się w sumie robić jeszcze kompasy. To jest dobry pomysł. Tylko musimy sobie znaleźć żelazo. Żelazo, redstone. O, chyba za mało żelaza wziąłem, tak. Dobra, weźmy to.
No i tutaj będę miał też miejsce na takie kompasy. Dobra. To dajemy tu, to dajemy tu. No i nice. Mamy trzy takie rzeczy. Very nice. Co jeszcze? Co jeszcze trzeba zrobić? Wydobyć. Jakby, dobra. Potrzebujemy potek na oddychanie pod wodą. Oj, trzeba mieć pufferfisha. No to może zrobimy marchewki. A, nie, nie zasadziłem marchewek, bo mi się nie chciało. Ale powinienem coś jeszcze mieć.
Dobra, wiecie, ja sobie to zasadzę. Z czego co pamiętam, gdzieś miałem. Ja nie mogę, mnie wkurzają te potwory. O nie, nie mam jedzenia. Wszystko zostawiłem. Ale mnie wkurzają te potwory, są wkurzające. Dlatego idziemy się przespać. Łóżko w sumie też możemy wziąć. Jedziemy. Trzeba będzie ogarnąć marchewki. Wiecie co? Chyba dobra. Weźmy sobie najpierw marchewki i złoto, dlatego, że chcę. <coughs> O, ja nie mogę. Chcę zrobić od razu tam potki, bo powinienem tam coś tam mieć już w tym miejscu dla potek. Dawno to robiłem, ale chyba trochę sobie już zawstydziłem. Ale brodawki mimo wszystko sobie wezmę. W potkach powinienem mieć. Nie, no powinienem coś tam mieć. Chociaż w sumie nie wiadomo. Wiem, że tutaj przepalałem sobie. O tak, szkło jest.
Trzeba sobie wziąć to. Dobra. Chyba możemy polecieć już tam. I się przespać. O, creepery. Dobra, to idziemy jeszcze po te creepery, bo gunpowder jest tutaj bardzo ważny. Ale papieru też trzeba sobie trochę dorobić, żeby potem, nie wiem, jakby w podróży mieć taką zapasową shulker box z papierem. No i tam sobie po prostu powalczymy z creeperami i będziemy mieć już fajerwerki. 9. Nice. Looting to jest najlepszy enchant, powiem tyle. Okej. Mam brodawki, dobra, mam w miarę rzeczy. Jump boost. Dobra. Raz. Ej. Czemu ja nie dostałem? A, ja mam niepełne. Ale tutaj powinna być woda.
Nice. Nie, no wcale jakby te miejsce do robienia potek nie jest wcale niewygodne, bo przydatne, nie wiem, takie fajne. Musimy jeszcze wziąć enchant, wiecie? Ja chcę mieć wszystko przy sobie, żebym nie musiał nigdzie nic robić, bo nie wiem, a nuż będę chciał coś enchantować. Tak, to jest ważne, bo ja po prostu chcę mieć ender chest, który mam zawsze wszystko, jakby coś, czegoś nie mam, no to sobie patrzę do ender chesta, mam wszystko w shulker boxach. To jest mój właśnie taki zamiar, żeby coś takiego to było. Mam złoto? Mam złoto, no i to mi się podoba. Takie potki to ja rozumiem. Wtedy stąd się wyprowadzam, więc nice. Ale póki co trochę mi się przejadło to miejsce, ale ja tutaj wrócę spokojnie, dokończę projekt tej wioski. Ale póki co to chyba musimy sobie stąd pójść. Znaczy ja muszę. Nie wiem, <coughs> lubię tak mówić, że my musimy. Chociaż to jest nieprawda, dobra. Ale jestem bardzo dumny z ilości tych fajerwerek. No ale mimo wszystko trochę musiałam nad to pracować. No. Zrobiłem sobie taki mieczyk, chyba wam już mówiłem, ale po prostu miałem smajta na tym mieczyku, na między innymi tak bardziej na czaszki. Dobra, Night Vision. Myślę, że nawet zrobię... O nie, chyba cały zapas poszedł. Nie, nieprawda. Hop, hop. Zium, zium, zium. I chyba sobie porobimy na Night Vision, bo Night Vision jest bardzo przydatny. Jedna z najprzydatniejszych tak naprawdę potek. Wiecie co? Night Vision nigdy nie za mało. Weźmy sobie tu, tutaj, tak, tak. I dajemy sobie tutaj brodawkę. Następnie tutaj dajemy sobie marchewkę. Marchewki chyba schowałem, tak. Dajemy sobie tutaj marcheweczkę. I tutaj marcheweczkę. O, wygodnie. Jak jest, to wszystko jest pod dostatkiem, to jest wygodnie. Myślę, że w ogóle ten event, ten serwer, myślę, że też będzie spoko, bo ja lubię skyblocki, a szczególnie takie serwerowe. Jeżeli ktoś mnie wtedy oglądał dawniej, wtedy to był czas, kiedy nikt mnie nie oglądał. Nie mówię, że teraz mnie wszyscy oglądają, ale miałam taki czas, że no coś tam robiłem, niezbyt mi się udawało, ale się dobrze bawiłem i dalej się dobrze bawię.
Dobra, to jest ważne. Dobra. Ale był taki czas, kiedy byłem na Skyblocku u takiego youtubera LJ'a, którego bardzo lubiłem. Nie mówię, że teraz też nie lubię, to nie wyklucza jedno drugiego. Ale pamiętam bardzo, jak byłem na jego Skyblocku i tak mi się podobało. Aż za bardzo. Ale mam dobre z tym wspomnienia, taki bardziej serwerowy, że można było sobie kupować. Myślę, że to będzie seria fajnie wyjdzie. Wow, dużo mam tych Night Vision. Spoczko. Właśnie coś takiego mi się podoba. Dobra, musimy sobie trochę zrobić. Nie wiem, właśnie mam ochotę, żeby to wszystko mieć pod ręką, żeby w każdej chwili można było zrobić sobie jakąś rzecz, że nie wiem, jestem serio w słabej sytuacji, no to sobie otwieram Ender Chesta i już wszystko mam. I dlatego właśnie chcę to zrobić. Jeszcze książeczki dorobimy. Tak, książeczki jeszcze będzie trzeba dorobić i enchant zebrać. Nie wiem, potem będę chciał sobie enchantować, ale nie no. Jakoś to się uda. Po prostu chcę mieć wszystko przy sobie. Jakby coś się stało, byłbym w jakiejś niefajnej sytuacji, gdzie nie mam co zrobić i potrzebuję jakiejś rzeczy, no to sobie nie wiem. Chcę zenchantować, mogę. Chcę sobie coś zrobić, spotek, mogę. Wiecie co? Zrobiłbym chyba jednak swój enchant, bo stąd nie chcę brać. Tak szczerze, jak teraz sobie myślę. No, bo enchanting to sobie zrobię potem. No ale mam książeczki, jakby nie mam bidy z książeczkami, więc mogę sobie tak zrobić. Wow, ale wielka sosna. Myślę, że tak, to będzie o wiele lepszy pomysł. O, dobra. Zbierzmy po prostu sobie drewno i mam bardzo dużo przecież tych. Więc myślę, że lepszy pomysł, a tam mi się przyda jeszcze. No, tak. Nagle muszę sobie pomyśleć nad jakimiś farmami. Może tam zrobię. Nie wiem. Może tutaj, bo chyba spawn robi coś takiego, że spawn robi coś takiego jakby, że zawsze tam działają bez przerwy. Jakby są odpalone. Dlatego na spawnie się opłaca robić farmy. Ale nie jestem pewien. Wiem, że coś takiego słyszałem, ale po prostu obiło mi się o ucho. Więc niekoniecznie to może być prawdziwe. Możecie mnie poprawić. Jeżeli mam rację albo nie mam racji, to możecie mi powiedzieć w komentarzu. A tymczasem mamy już pół staka. Pół staka takich drewienek. Jeszcze deski będą.
Dobra. Posadźmy sobie to od razu. O, tak. O, tu jeszcze jest sadzonka. Tak, trzeba sobie posadzić, żeby potem mieć mimo wszystko. O, ale to jest brzydko postawione. Strasznie mnie wkurza to nie mienie skina, ale myślę, że to jest takie mało co istotne tak naprawdę jakby w graniu. Chociaż wkurzające, wkurzające, o nie, nie, nie wkurzające, po prostu denerwujące. Dobra, bierzemy sobie papier, skórę i robimy książeczki. Dobra, mamy 19 książek. Nie powiedziałbym, żeby to jest jakiś super wynik. Ale bardziej brakuje nam papieru. Oj tak, chyba trzeba zrobić sobie jakąś farmę. A to farmy papieru, jakby to było jedna z pierwszych farm, które zrobiłem w ogóle w życiu. Taka ciekawostka. Farmy papieru nie są aż takie trudne, z czego co pamiętam. Jeżeli ja dałem radę, no to nie mogą być trudne. Gdzie były enchanty? Enchanty tu były. Dobra, póki co tyle. Niestety musi zostać ten... Dobra. Co jeszcze musimy zrobić? Chyba tyle póki co. Bo musimy tak, enchant zrobić. No, kilka rzeczy jeszcze trzeba, ale chyba to zrobię już po odcinku. I chciałbym, żeby jutro już na pewno, jutro, nie koniecznie jutro, ale że w następnym odcinku z Blaszanego Świata chciałbym, żeby już mógłbym zrobić wyprawę i zrobić taki fajny odcinek w poszukiwaniu dżungli. Jak znajdziemy dżunglę, to będę mega szczęśliwy. Jeżeli nie, to będę smutny. No ale dobra. Sobie kod, dobra. Najsik. Więc tak, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I tam taki chilloutowy, czasami są takie, no oczywiście będzie event, albo już był, więc tam macie bardziej chaotyczne, albo inaczej. Blaszany świat dla mnie jest takim chilloutowym, tylko jedyny problem jest taki, że strasznie mnie wysusza gardło, bo cały czas nawijam. Dobra, no to ta Alex, przepraszam, że wam to robię, ta Alex się z wami żegna. I outro, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja. Cześć.